Naszych świeżo zaproszonych kadetów. Może być jeszcze, może być trochę jeszcze niejasności, więc dlatego Was poproszę o stanie z boku, przyglądanie się po prostu w miarę możliwości temu, co my robimy. A już mówię, co będziemy robić. W tej chwili y, przygotujemy za chwilkę tutaj arsenał. Y, pobierzecie sobie, zostaniecie poproszeni o pobranie sobie slotów. A, widzę, że już pobraliście. Dobra, to rezygnujemy z pobierania slotów.
Nie wszyscy, ale tak.
Jest, widzę, że już je macie.
Ja nie pobrałem.
Dobra, no to jeszcze to za chwilkę zrobimy z arsenałem. Będzie tu arsenał stał za chwilę obok. Na naszą, ja będę komendarował, cały, będę dowodził całością. Wykonujemy w tym momencie, panowie, udany jeden taki pełny, pełną procedurę desantową. Ona nie jest długa, ona zawiera parę minut, ale chcemy ją wykonać w całości. Od początku, to jakbyśmy się tutaj właśnie dołączyli w tej chwili do gry, stanęli na zbiórce. Będzie dwa słowa omówienia, co robimy po kolei, po czym przechodzimy do wykonania. Teraz y, TrueGamer wyjaśni wam procedurę samą, jak ona wygląda, a ja postawię w międzyczasie arsenał. Proszę cię tu.
Dobrze. Rozumiem, że pobieranie zestawu, dobrze. Yy, procedura pobierania zestawu wygląda w ten sposób, że ustawiacie się w linii przy kontenerach, które są przed wami, za mną, dokładnie. I po kolei podchodzicie, mówiąc swoją rolę wybraną. Ja wtedy wskazuję wam loadout i go pobieracie z arsenału, który zaraz powstanie.
Jak nie pamiętam, na jakim slocie byłem?
Wymyśl sobie.
Okej, strzelec.
No i super.
Nie ma problemu. Aktualnie, sądząc po twoich okularach, jesteś którymś dowódcą, prawdopodobnie Fire Team Leader albo Squad Leader.
Bardzo prawdopodobne, że na tak wlazłem.
Tak, dobrze. Kolejną częścią jest odprawa, która się odbędzie prowadzona przez Markowa. A po odprawie udanie się na dolny podkład, pokład i załadowanie sprzętu do pojazdu desantowego oraz pełne zdesantowanie się. Wszystko jasne? Brak pytań?
Brak, ser.
Dobrze. Zapraszam Ravena i Vivo o ustawienie się najlepiej przy ścianie, żeby nie przeszkadzali oraz będą mieli dosyć ładny widok. Później możecie się za nami poruszać no, w miarę tak prędko za nami.
Mhm.
Dobrze. To y, proszę o wyznaczenie slotów dla reszty.
Dobra, okej.
Dobra.
Panowie, będzie to będzie wyglądało tak, że w tej chwili wybierzemy sobie, kto będzie z nas dowodził, kto będzie, tak, znaczy dowodził będę ja. Ja będę dowódcą i czy tam czy też gunnerem, czy, czy dowódcą na, na slocie dowódcy w pojeździe. Truegamerze, ty będziesz kierowcą, jak widzę. I pozostałych panów poproszę sobie o pobranie slotów, o pobranie um, wyposażenia dla strzelców.
Tak, dokładnie.
Normalnych strzelców y, tutaj y, z poprzedniej naszej operacji. Czy te sloty mógłbyś udostępnić, te, te sety?
Już udostępniam.
Dobra, jest arsenał po lewej stronie, tak, ten. Tu panowie podejdziecie za chwilę do arsenału, tam gdzie stoi True i pobierzecie sobie wszyscy, wszyscy jak jeden mąż sety, bo to nie ma, nie ma znaczenia, kto będzie kim, chodzi po prostu o, o to, żeby byli wyposażeni. Pobierzecie sobie sety mm, strzelca M cztery, ewentualnie ktoś jak chce, to może sobie wziąć strzelec R K M i tyle. Potrzebujemy sześciu przynajmniej ludzi do desantu. Nas jest dwóch z Truegamerem razem włącznie jako y, załoga pojazdu, a Kobra, ty jesteś po prostu, ty, ty nagrywasz, więc
Kamerzysta.
Będziesz nas kamerzysta, więc, więc, więc Kobra jest osobno. Dobrze, i teraz tak panowie, szybko po, po wybraniu slotów meldujecie się tu na zbióreczce, stajemy yy, i biegniemy do naszego hangaru, który jest piętro niżej. Tam bierzemy pojazd yy, jednego L A V, yy, ładujemy się do niego, przejeżdżamy na windę, na windzie się musimy oczywiście wypakować, żeby wszyscy stali poza pojazdem i, i Truegamer uruchomi windę jako kierowca, zjedziemy na piętro niżej, tam pobierzemy sobie skrzynię z wyposażeniem i desantujemy się do wody, po czym wypływamy z L H D.
Proszę wyjść z arsenału.
Czy to jest jasne?
Tak, czy uruchamiasz już nagrywanie?
Tak, okej. Aha, jedna prośba, weź włącz sobie zegarek, żeby było widać, tak, zegarek ten, ten armowski, żeby było widać na ekranie, jak on chodzi. Ty Kobra też masz, prawda?
Tak, już mam go włączone.
Super, dziękuję. Dobra, panowie, no to teraz w takim razie do arsenału zapraszam. Bierzecie slot strzelca M cztery albo strzelca R K M. Do, do woli.
Po kolei, po kolei.
Nie pchać się, mięsa starczy dla każdego.
Tam już był. A, gromowe, wiadomo. Miejsc po kolei miało być.
Panie Turu, gdzie się ustawiać? Dobra.
Mewami się proszę nie przejmować, są zaprzyjaźnione mewy.
Przenikające przez pokład?
Nie przejmuj się, to że hamuję kolejkę.
Zapraszam do Zisa.
Lepsze od nas.
Na lewo ode mnie Grover.
Ale masz spluwę, wiesz?
Ta armata.
Czemu miałem wrażenie, że słyszałem Erusa?
Bo on tu jest z nami z duchem.
Uwaga do wszystkich, radio proszę skonfigurować na trzydzieści. Jedno radio mamy.
Kadeci nie wiedzą.
To na razie niech nie konfigurują.
To wiedzie nie
Znajomy opuścił kanał.
Oni nie mów.
Znajomy dołączył do kanału.
Dobrze, zapraszam się ustawiać pod kontenerami.
Użytkownik opuścił dołączył do kanału.
Na lewo.
Na lewo od, ode mnie.
Tutaj zapraszam wszystkich na literkę L. Tu się ustawiamy.
Radio check trzydzieści.
Słuchać dowódcy.
Check pięć na pięć.
Check trzydzieści.
trzydzieści check.
Check. Dobrze, panowie, gotowi jesteście? W takim razie ruszamy do pojazdów. Całość w prawo zwrot i za mną biegiem marsz.
Nie wiem właśnie do bramki.
Dobra, Tru, weź wjedź już na windę, my wejdziemy na nią piechotą, nie ładujcie się jeszcze. Tutaj jest winda i zapraszam wszystkich na windę, ale najpierw puśćcie Tru. Najpierw bokiem tutaj się ustawcie, na boku, na boku. Na boku, panowie, tutaj na boku, przepuszczamy Tru. Dobra, Tru, cofaj, cofaj. Okej. Dobra. Stoisz idealnie. Dobra, wystarczy. Zapraszam na windę.
Pamiętajcie o zasadach B H P, nie zbliżamy się do krawędzi yy, windy.
Dokładnie. Pół metra od krawędzi wszyscy. Okej. Wszyscy na windzie? Dobra, Tru uruchamiaj.
I proszę się nie ruszać teraz.
A ja wolę się ruszyć, jest płynny.
Niestety podczas win... Podczas, nie, podczas zjeżdżania windy po prostu macie takie efekty skakania, no to jest nieuniknione przy takim poruszaniu się takiego obiektu jak winda z pojazdem i ludźmi na sobie. Taka jest mechanika armii po prostu. Dobra, okej. Okay. Siadaj, siadaj do pojazdu, ja też siadam. Panowie, biegniecie za nami, ustawiamy się tam, gdzie jest miejsce do desantu.
Czy jestem w pojeździe?
True, front czysty masz.
Dobra, możesz ruszać.
Okej, stop. Wysiadka. Wszyscy wysiadka i teraz tak. E, panowie, bierzemy ze skrzy- z kontenera tutaj e, amunicyjną, bierzemy skrzynię z tego małego kontenera z amunicją tutaj. Bierzemy tak, dwie U N jedenaście, jedną U N dwanaście i jedną U N piętnaście. Czyli dwie skrzynie z amunicją dla Fire Teamu, jedna skrzynia z amunicją A T i jedna skrzynia z medykamentami. I to do pojazdu pakujemy. A ja idę przygotować y, slot.
Zbudowane. Pozwól, że ja to wezmę. O dobra.
Medyczna jest. Grover, jaką nosisz?
Fire Team, amunicja.
Jest A T, dwa Fire Teamy i medyczne.
Dobra. Pro. Dobra. Jaką masz ostatnią? Dobra.
Dwie fire, dwa Fire Teamy, A T i medycz, medyczna jedna.
Amunicja za...
Medyczna w środku.
Amunicja za...
Dobra. Okej, ostatnia skrzynka, tak?
Jeszcze jedna.
To jeszcze bierzcie jedną i ładujemy się i wypływamy. I trening, ten etap treningu kończymy w momencie, kiedy dopłyniemy do brzegu.
Dobrze, Raven Vivo, zapraszam do pojazdu. Na miejsca...
W środku.
Upewnijcie się, że to są dobre, prawidłowe skrzynki, bo jeszcze stoję przy kontenerze jak coś.
Grover jest w pojeździe.
Prawidłowe.
Super, biegam.
Grover w pojeździe.
Krzycu, siadaj na, na Gunnera. Na Gunnera siadaj.
Krzycu przejął.
Dobra, panowie, no to wodujemy.
Moment.
Ty w pojeździe?
Z wejściem do tyłu.
Jeszcze dwa, dwie osoby.
Na scroll będziesz miał wejście. Będziemy wsiąść do tyłu Badgera.
Po zwodowaniu obieramy, po zwodowaniu obieramy kierunek y, y, east, south east.
dwa miejsca. Wszyscy w pojeździe?
Wszyscy w pojeździe.
Wodujemy.
Pięknie to wygląda, pięknie.
Powtórz south, south east.
Intercom crew. Krzycu, możesz sobie spokojnie wysiąść z
Już, już, już przychodzę. Przychodzę.
Powtórz south, south east.
Krum, kru. Kruczek.
E, kierunek, nowy kierunek south. Przepraszam, nowy kierunek east. East.
Intercom crew.
Inter, tak, intercom crew.
Kierunek utrzymany.
Teraz będziemy płynąć przez około dziesięć minut niestety, ale, ale to, to, będzie, to będzie dziesięć minut, po czym wyjeżdżamy na plażę i kończymy tą część treningu.
A kto umie szanty śpiewać?
Nie, nic
Powtórz? Nie, tam akurat, tam wrogów nie będzie. Chodziło mi o sprawny, sprawny, normalny, po prostu prowadzony desant.
Przybyli ułani pod okienko.
Hej.
A, czyli było słychać to jak nucę.
Nie chyba?
Ach, te zawrotne jedenaście kilometrów na godzinę.
A trzymasz shifta?
To nic nie daje. Niestety
Daje jej to dużo.
do przodu nie daje, ale do tyłu, ale zwolnienie tak. Czyli kontrol daje, ale shift nie daje.
Musi. No, chociaż kilometr dwa na pewno daje ci.
Nie daje nic.
No, za ciężki.
Rower?
Tak, przyjął. Co? Mów, mów.
Po wyjściu, po wyjściu na ląd, po zdesantowaniu się zabezpieczamy wóz, czy tak łazimy sobie?
Najprawdopodobniej tak będziemy zabezpieczali. Zobaczymy, kwestia będzie w sytuacji, jaką zostaniemy na brzegu. Także przygotujcie się do tego.
Grover, mam, e, Grover, mam uniwersalną odpowiedź dla ciebie. Trzymaj się rozkazów dowódcy.
E, tak, wiem, wiem.
Znaczy nie, po prostu może być...
Ale wolę wiedzieć wcześniej, wcześniej wolę wiedzieć. A nie
Po prostu może, może
Rozumiem.
podczas desantu.
być... Może być sytuacja różna, nie wiadomo do końca co jest, przygotujcie się na to, że będzie trzeba zabezpieczyć pojazd.
Grover, mikrofon proszę.
A to nie Chester był?
To ja mógłbym być.
Boże, ale to jest potwór ten lotniskowiec.
Co masz na myśli?
To jest potwór.
Bądź sobie trzecią kamerę i spójrz.
Eee, ładnie jest, no tyle.
No, jest potworem.
Nie, nie jedna komórka.
Mieliśmy kiedyś większego.
<laughs>
What she said. A?
Nie. Ha, gej?
Okej.
Jest.
Dobra.
To nie wyjdzie dobrze.
Czemuż to?
Ja to muszę wrzucić na P G Mowski.
Kieszenie.
I w dodatku jeszcze... Nie, nie, to nie może. Nie, ja to wrzucę prywatnie, bo to...
Utniesz kawałek i tyle, no przecież.
Chyba wyciszę.
A takie pięć minut później, po płynięciu.
Nie.
Panowie, ale sobie sprawę, że kanał Crew jest tylko i wyłącznie dla no, y, osób ważnych, w sensie w, w pojeździe.
Tylko dla jednostek e, prowadzących pojazd, a cargo jest dla nas, pamiętajcie o tym.
Tak.
Inter, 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 ten interkom cargo jest tylko dla nas.
Dla
Powinien być Markow, ja i Crew.
Grover.
Tak.
A wydaje...
Ostateczności dowódca desantu może się łączyć z załogą.
Tak, tak, tak.
Raven, Raven e, wiecie, jak włączyć?
Mm, nie.
To włączyć?
No to e, e, z pomocą Ace'a, czyli Windows, lewy Windows, to jest włączenie Ace'a. Najeżdżacie myszką na Intercom Channel i wybieracie cargo i puszczacie. I macie, jesteście załadowani, powinniście być już na cargo.
Okej, chyba już.
E, tak, bo się o wiele lepiej. Viv?
Mamy pięknie zapakowaną tego, Badgera.
Teraz jak?
E, lewy Windows, Najeżdżacie myszką na Intercom Channel i cargo.
No, dokładnie.
Puszczacie.
Panie majorze, nabieramy wody.
To już wasz problem.
Jak bardzo.
To, kapitanie, nabieramy wodę.
Nabieranie wody jest równą wartością e, tego opadów deszczu.
Zamknąć włazy.
W porządku. Zamknąć włazy i wyciągnąć kubki.
<laughs> Co? Nie, to nie wypali.
Jak ktoś ma, jak ktoś ma kalosze, może, może wylać wodę.
Chyba przez luk chyba amunicyjny, niż tu wodę wylewać.
Nie, przez te tylne wrota.
No przez luk chyba ładowniczy.
Te gwiazdy na górze, co to w armii ich nie zaimplementowali.
Nie, przez te tylne
Teraz jak mnie słychać?
O,
<laughs>
Okej.
Ta, przez tylne wejścia. Zapomniałeś o tym, że mamy desant? A co, a, a co powiesz, jak się luk za, załadunkowy zaleje i co wtedy będziesz dalej kup kubkami wyrzucał?
No.
Jak już zaleje ci cały luk załadunkowy? No, pomyśl o tym.
Siedzenia, to wciągnie wodę.
No, ja pier... Papier.
Puszczę dwa na dwa metry.
Weźcie mnie, rozstrzelajcie, bo ja zaraz nie wyrobię.
Spoko, poczekaj, wyjdziemy na wyspę.
Akurat teraz pies, no.
Spokojnie, zdąży wrócić, zanim dobijemy do brzegu.
Tak? No właśnie, też mam taką nadzieję.
Powiem wam, że już dwie trzecie, no może nie dwie trzecie, no ale tak jedna trzecia, czterdzieści procent za nami drogi. Prawie połowa.
Ura!
Ura! Nie, prowa- nie, nie prowadzimy tu żadnej prorosyjskiej propagandy.
Tak.
Żeby każdy wiedział.
To nie ma ura.
Jak już to sława herojew.
Tak,
Niech żyje P G M.
tak. Vive la P G M! O, to nie jest, to nie jest głupie.
Nie.
Towarzyszy P G M-owcy. Dziś jest wielki dzień. Udowodnimy całemu światu, że da się zrobić to szybciej.
To też.
Złamiemy rekord Guinnessa.
To od razu armia amerykańska nas by zadzwoniła by wtedy. Dlaczego powiedzieliście nas rekord?
Wiesz co? Szczerze? Moment.
Vehicle movement.
Przepraszam, nie, moment, bo mówiłem do siebie, to do mnie. Powiem wam tak, że y, za to to nie wiem, czy za, ale na pewno za, za podejście do organizacji i za własne rękodzielnictwo, szczególnie nad produkcją modów i robieniem czegoś, żeby, ta, żeby arma była bardziej realistyczna, to by nas mogli zatrudnić.
Na pewno chciałbyś pracować e, w Bohemii?
Y, Myślałem. Myślałem o tym niedawno, tylko że jedna rzecz mi przeszkadzała, trzeba by było do, do, do Czech pojechać.
Hmm. No tak trochę.
Bo zdalnej pracy nie mają. Nie, bo nie mają zdalnej pracy. A ja mam tutaj jakby zobowiązania rodzinne, więc ciężko by mi było do Brna pojechać.
Tak. E, Marko,
A szkoda, przydałaby się wtyczka w Bohemii.
E, szukam i nie wiem, czy jest możliwość zablokowania zabezpieczenia głow- broni głównej w pojazdach.
Jest.
W niektórych jest zaimplementowana, w R H S-owych, w podstawkowych nigdzie to nie jest zaimplementowane.
Tak, niestety należy się liczyć z tym ogólnie, że nie ma.
Dobra.
Krzycu, klasyczny bezpiecznik.
Nie masz, nie masz okien, to działa wszystko dobrze, bo nie strzelasz. Ale jak masz tylko okna, przez które możesz wystawić lufę, to ta lufa będzie strzelać. A tak jak ja siedzę, to też. W tym momencie, jak nacisnął spust, to bym zaczął strzelać.
Markow, jestem na strzelcu.
A, to chodzi o tą broń ci chodziło.
Tak.
To też nie ma. To nie, to, to
W teorii jak się wychylą, to, to broń już nie może strzelać.
No, niestety, to, to jest minus, który mnie od dawna irytuje. No ale trudno.
Nie da się tego zrobić?
Krzycu, masz odpalonego Discorda? Jak nie, to odpal.
Mm, nie. Nie, bo ja naprawdę unikam odpalania Discorda i Army w tym samym czasie.
To samo.
Chwała wielkiemu Discordowi.
Hańba.
Hańba.
Hańba powieki.
Znaczy, nie, Chciałem powiedzieć. To słowo było jakieś inne, tylko nie wiem teraz już jakie.
Na pochybel.
Skurwysynom.
Na pochyleb chyba.
Na pochyleb.
Mikrofon wyciszony. Mikrofon aktywowany.
Kurwa, wyciszyłem się prawie.
Dobra, Krzycu, to ci zaraz wyślę tego.
To daleko jeszcze.
Link.
Daleko.
Ja już widzę ląd.
No, ty widzisz, ja jeszcze mgłę widzę morską.
Ale Grover, jesteś pewny, że to ląd?
Widzę ląd. Ale z trzeciej osoby oczywiście.
No przed nami jest ląd jakiś.
Ja widzę, pasem kolorów.
czterysta metrów powinno być.
A,
Markowa
coś się tam pojawia.
teraz faktycznie widać.
Ja też nic nie widzę.
Zdjęcie.
No, czterysta tylko około kilometra.
Użytkownik dołączył do kanału.
Chcę zrobić zdjęcie, jak się zbliża.
Ale pocieszam was, półtoraśmy już zrobili, jeszcze został nam kilometr.
Nie.
Kierowca odbij.
Użytkownik wyszedł z serwera.
Ktoś wyszedł.
Tak, zmiana kierunku sto dziesięć.
Przerwało.
Zmiana kierunku sto dziesięć.
E, macie No pod K, zależy jak ustawiliście. Pewnie pod K macie kompasy.
Tak, mamy kompasy.
Ale włączacie pod K.
Tak, tak, pod K.
Zawsze będziemy się to kojarzyć z czteremi
Jak dwa razy K klikniecie, to on się odpali wam na ekranie i zniknie.
A co będzie się kojarzyło z czterej pancernymi?
E, jak tam, nie wiem, Wehrmachtu wzięli na tego na jeńców, krzy, krzycząc tylko kaliber dwieście, jest
Kapusta i kwas.
Tak.
kaliber dwieście.
A to było w momencie, jak oni ten próbowali wrócić do jednostki, nie? To oni spotkali tą grupę artystów. Tą śpiewaczkę operową, która śpiewała dla wojska.
Który tam manewrowały.
A tak, do,
A, pamiętamy to. Kaliber dwieście, jest kaliber dwieście.
Zawsze mi się będzie kojarzyć, kiedy ktoś podaje jakieś fajne wartości i <laughs> będę coś powiedzieć.
Karabiny maszynowe! Na lewo od szosy!
Dokładnie, tak było.
Hurra!
Ratować życie.
A Niemcy tam już srali po gaciach.
Zaczynam widzieć e,
Tak.
e, plażę z,
Kapitanie, kapitanie, ląd widać na horyzoncie.
nazwijmy to, wrogich jednostek bądź wrogich pojazdów.
Oho. Halo, bo jestem, ty, bo jestem dziennikarz kamerzysta, ja nie <laughs> mogę się mieszać w konflikty.
Tak jest.
Eee,
A, a mam broń przy sobie.
Azymut dziewięćdziesiąt jeden, kontakty, chyba patrol trzyosobowy.
Okej, trzymaj, trzymaj na nich.
Dodatkowy kontakt dziewięćdziesiąt sześć. Tak podobny oddział.
Okej, trzymaj na nich kontakt.
Eee, azymut sto pięć, sześć osób widzę na pasie lotniska. Nie jestem w stanie rozpoznać, czy nasi, czy nie.
Pewnie nie.
Brak większej ilości.
Trzym, trzymaj na...
E, Kadeci, wiecie jak ustawić radio?
Będziemy sprawdzać.
Okej, mo mogę mieć... Dobra, jak jestem wysunięty z włazu, mogę obserwować dalmierzem.
To wiesz, jak to ci pięknie wygląda.
Co pięknie wygląda?
Yy, Bartow ten yy, ogląda mierzem z bronią.
Tak, to jest piękne.
Najlepsze są, najlepsze są te wasze niki, które mi przed oczami latają.
Ta, idealnie na ten, na mniej więcej koło yy, tego, koło stanowiska kierowcy.
Tak.
Mam takie pytanie do inżynierów magistrów.
Ja nie.
Ktoś, ktoś ogarnia, jak się myszki czyści?
Yy, wodą?
<laughs>
<laughs>
Nie, nie niszcząc jej po drodze.
Tylko pamiętaj, że musi być włączone.
A to nie wiem.
Nie no, spirytusem jeśli już przy wyłączony, bo
Czy mam ich ostrzelać?
Bo mi się syf zbiera pod myszką.
ogień, ale jak otworzą, to odpowiadaj ogniem. W tym momencie staram się podejść jak najbliżej, panowie. Będziemy wychodzić na brzeg, na brzegu robimy desant, czyli cała piechota robi desant. My ostrzeliwujemy najbliższe cele, piechota zabezpiecza nam boki, żeby żaden R P G się nie pojawił, ani nic nie podeszło.
Markow, jaki jest priorytet dla mnie?
Strzelają.
Otwarty ogień!
Dobra, otworzyć ogień do nich.
Przyjął.
Poprawka w lewo.
Polecam zatyczki.
Ta pięćdziesiąt ósma na tą odległość mu im ciula zrobi, szczerze.
Zrobi im krzywdę. Nie wiesz tego.
Zrobi, zrobi. Ja tak się bawiłem na Zeusie. Uwierzę, że dużo zrobi.
Tylko po prostu później umierają.
Tak, tylko aktualnie mamy taką niestabilność działa, że wiesz.
No fale są wysoko. Dobra, sześćdziesiąt osiem chyba jest spokój, ale gdzieś tu na osiemdziesiąt miałem ruch jeszcze. Uwaga, za sto dwieście metrów wychodzimy z wody.
No, panowie, w gotowość bojową.
Zatrzymuję się przed krzywizną.
Kadeci, jakie macie radia? Kliknijcie I i sprawdźcie y, radia.
Jeszcze możesz płynąć spokojnie.
Tak, ale zatrzymam się dosłownie na ziemi nad krzy-, przed krzywizną. Wysadzę ich przed wyjściem z zagłówki.
No okej, jasne.
Mm.
Macie po prostu radio, czy jakieś inna nazwa jest?
Mają zestaw A S C P L, na pewno.
Radio trzydzieści.
Tak, mają P C sto pięćdziesiąt.
A, no to y, Ctrl P i macie radio.
Ctrl P.
Macie C jeden i tam, gdzie jest obecna częstotliwość, dajcie trzydzieści.
Kliknij się dwa razy i trzydzieści.
Tak, i macie y, taki przycisk jak E, N.
Dobra.
Ustaw częstotliwość, klikacie to i
Ura!
dziesięć piętnaście sekund.
My jesteśmy piechota morska.
Dobra.
Ura, ura!
Desant, przygotujcie się z tyłu.
y, pod escape'em włączacie radio jak coś.
Okej, już mam.
Dobra, wychodzić. Desant, desant z wozu.
Na ziemi desant, desant.
Desant, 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 wychodzić, już, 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 już.
Będziesz musiał się
Gromowiec, nie wychylaj się, wracaj tu!
Termicznie.
Wiem.
Dobra, pojazd do przodu podjeżdża, uwaga.
Ubezpieczamy go, tak?
Wy jesteście jak mapy?
O! Co się stało? Eee. Eee.
Brawo, dwóch kamerzystów w pierwszej chwili zebrało rakietę.
<laughs> Tak, i taką perfidia z moździerza dostałem.
To nie był moździerz, to była rakieta.
Ja słyszałem moździerz. No to tyle z desantu.
Bokser?
Słucham?
Kontynuować nagranie, czy już można zakończyć?
Nie wiem, to zależy od Markowa, czy nie będzie chciał tego ucinać jakoś.
Tu przy C U, e, ktoś może
Skuteczność, ten, ten strzelec ma taką skuteczność.